I tylko tyle. I problem dzisiejszych czasów, problem dzisiejszych czasów polega na tym, że ludzie na skutek nadmiernego y, takiego zauroczenia bezpieczeństwem, takiego pragnienia bezpieczeństwa, y, przestali cenić wolność. Myślę, ale to już nie mieści się w jakiejś politycznej doktrynie, tylko tak mi się wydaje z własnych przemyśleń, że to dlatego, że ludzie przestali wierzyć w życie wieczne. Że ludzie przestali wierzyć w życie wieczne, w większości. Większość. Nawet jak tam należą do jakiegoś kościoła, to tak naprawdę już w życie wieczne nie wierzą. W związku z tym chcieliby żyć długo. Bo wiadomo, że wiecznie żyć nie będą, to chcieli przyna- chcieliby przynajmniej żyć długo. A warunkiem sine qua non życia długiego jest bezpieczeństwo. Jest bezpieczeństwo. W związku z tym gotowi są rezygnować z wolności na rzecz bezpieczeństwa, bo właściwie po jakiego diabła im wolność potrzebna? Wolność im długiego życia nie zagwarantuje. Natomiast bezpieczeństwo być może tak. Być może tak. I rezygnują z wolności, rezygnują z tego, co stanowi o ich podobieństwie do Boga na rzecz bezpieczeństwa, to znaczy czegoś, co jest właściwie chimerą, bo i tak wszyscy poumierają. Bo i tak wszyscy poumierają. Na tym żerują pasożytowie w postaci naszych umiłowanych przywódców, którzy na tym patencie wyzuwają ludzi z władzy nad bogactwem, jakie wytwarzają. Najlepszą tego ilustracją są, no ja to powtarzam, ale nie dość powtarzania. W dziewięćdziesiątym piątym roku Centrum Adama Smitha przeprowadziło takie badania. Ile procent dochodu rodziny pracowników najemnych konfiskuje państwo pod rozmaitymi pretekstami. Okazało się, że osiemdziesiąt trzy procent. Więc zwróćmy uwagę, ja nawiązuję do tego, co na, powiedziałem na samym początku, o tym podziale dochodu, bo to wbrew temu, co myśli pan Andrzej, jest ważne. Otóż należy przywracać wolność Zacząć przywracanie wolności od przywrócenia, przywrócenia ludziom władzy nad bogactwem, jakie wytwarzają. To jest ogromnie ważne. I co więcej, to może być socjotechnicznie nawet, politycznie nośne. To może wytwarzać siłę nośną, która nawet w warunkach demokracji, którą tutaj pan Janusz, ja też, ja to nie, nie to, że pogardzam, nie powiedziałbym, że pogardzam, tylko coraz bardziej się rozczarowuję do niej. Ponieważ uważam, że to jest wszystko gra pozorów, tak naprawdę. Bo utwierdzam się, im starszy się robię, a zajmowałem się kiedyś takimi kwestiami konstytucyjnymi, uważam, że to nie jest ważne, jaka formuła konstytucyjna jest, czy państwo jest republiką, czy państwo jest monarchią, tylko ważne jest to, jaki zakres wolności ludzie mają w państwie. W monarchii może być znacznie większy zakres wolności niż w republice. Znacznie większy. Ponieważ król i tak jest królem, <laughs> więc nie musi żadnych robić hachmentów, nie musi nikogo oszukiwać, nie musi nikogo cwelować.
Sam się nie okradł.
I tak jest królem, prawda? Więc musi tylko wy, odpowiednio wyedukować swojego następcę, ale jeśli jest mądry, jeśli jest rozsądny, to pozostawi swoim poddanym odpowiedni zakres wolności. I mamy takie przykłady. I mamy takie przykłady. Yy, posłużę się przykładem dla nas, Polaków, wstrętnym. Wstrętnym, dlatego że my na ten przykład patrzymy z pozycji polonocentrycznych. Mówię o Rosji. Mówię o Rosji. Ale jeśli wy, poza nawias wyciągniemy ten polonocentryzm na chwilę, to przecież stwierdzimy, że od reform cesarza Aleksandra drugiego w Rosji, Rosja była państwem w zasadzie praworządnym, w Królestwie Polskim niekoniecznie, bo tam był stan wojenny, ale w zasadzie była państwem praworządnym, a jeśli ktoś nie chciał obalać cara, to właściwie wszystko mu było wolno. Co chciał, to robił. Co chciał, to robił.
Ale on tylko jeden, a teraz tych kacyków jest dużo.
No, teraz carów jest oczywiście więcej. Car, carowie się namnożyli jak bakterie na pożywce.
Salmonelli.
Natomiast To nas poucza, to nam wskazuje drogę, w jakim kierunku powinniśmy podążać. Że kluczem do, kluczem do y, zmiany y, tego stanu rzeczy, w jaki od y, co najmniej stu lat, co więcej, stu dwudziestu lat brniemy, to znaczy od, właściwie od zakończenia pierwszej wojny światowej brniemy, to jest przywrócenie ludziom władzy nad bogactwem, jakie wytwarzają. I to bez względu na państwo, w każdym państwie, wszędzie to jest. Zwróćcie Państwo uwagę, że co się stało, bo dlaczego mówię o pierwszej wojnie światowej? To jest bardzo ważny moment. Mianowicie wtedy w, w pierwszym półroczu, pod koniec pierwszego półrocza pierwszej wojny światowej stało się to, czego skutki odczuwamy do dnia dzisiejszego i to w sposób coraz bardziej dotkliwy, o czym jutro, mam nadzieję, będę miał okazję mówić do Państwa.
Już dziś.
E, otóż dzisiaj, tak. Otóż e, państwa wojujące były przygotowane na to, że wojna się skończy po pięciu, najdalej sześciu miesiącach.
No, pierwszy.
Bo każde było świetnie do wojny przygotowane, z rozwiniętym przemysłem, z dobrze wyszkoloną armią, no ale każde państwo wojujące właśnie takie było. I minęło sześć miesięcy, a wojna nie chciała się skończyć. Wyczerpały się pieniądze, wyczerpały się środki, jakie państwa wojujące przeznaczyły na wojnę. I co wtedy zrobiły? Zrobiły to, przed czym wojna teoretycznie miała uchronić ich obywateli. To znaczy przed rabunkiem ze strony bezwzględnego wroga. To rządy tych państw same obrabowały swoich obywateli, ponieważ co zrobiły? Ano zawiesiły wymienialność y, y, pieniędzy papierowych na kruszec i wprowadziły przymusowy kurs walutowy. No, zrobiły to, co mógłby zrobić wróg. Wróg oczywiście mógłby jeszcze wymordować wszystkich, ale dzisiaj już tego się nie robi, bo jak napisałem na swojej stronie, niewolnik dopóty przynosi pożytki, dopóki jest żywy. W związku z tym Ministerstwo Finansów opracowało projekt wyposażenia Policji Skarbowej w dodatkowe uprawnienie stosowania pocisków niepenetrujących.
Pocisk niepenetrujący tylko sprawia ból podatnikowi, obywatelowi, natomiast nie pozbawia go życia.
I ogłusza. I ogłusza.
No chyba że na zawał.
Nie, no nie pozbawia go, w zasadzie nie pozbawia go życia, więc tylko go straszy. I o to chodzi. My jako niewolnicy nie chcemy się z tym pogodzić, z naszym niewolniczym statusem, w który chcieliby nas zrobić zarówno ci, którzy się uważają za modernizatorów naszego biednego, nieszczęśliwego kraju, jak mówił książę w lalce Bolesława Prusa, jak i ci, którzy się mienią wyrazicielami dążeń niepodległościowych i w tym celu ratyfikują traktat lizboński.